Automatyczne ekspresy do kawy Jura zamieniają świeżo palone ziarna kawy w wykwintne specjały kawowe według indywidualnego gustu każdego użytkownika. Oto jak to działa. Młynek Aroma G trzy. Naciskamy przycisk Espresso i rozpoczyna się przygotowanie specjału. Najpierw ziarna kawy są mielone. Młynek Aroma G trzy mieli ziarna kawy na jednym z sześciu poziomów grubości mielenia. Warto pamiętać, że im drobniej zmielona kawa, tym bardziej intensywny będzie miała smak i aromat. Woda podczas zaparzania potrzebuje więcej czasu, by przedostać się przez drobno mieloną kawę, a tym samym wydobywa z niej więcej związków aromatycznych. Precyzyjnie zaprogramowana ilość kawy dla danego specjału po zmieleniu trafia do jednostki zaparzającej o regulowanej pojemności. Pojemność jednostki to przedział od pięciu do szesnastu gramów zmielonej kawy. Jednostka zaparzająca Jura automatycznie robi to, co wprawny barista z wieloletnim doświadczeniem. Podczas procesu zaparzania elektroniczny system precyzyjnie dostosowuje ciśnienie do zaprogramowanej ilości zmielonej kawy. Woda jest drugim naturalnym produktem przetwarzanym przez automatyczne ekspresy do kawy Jura. Dwie rzeczy, na które należy zwrócić uwagę. Pierwszą z nich jest kamień, którego odkładanie powodowane jest podgrzewaniem wody. Druga to substancje, które mogą być obecne w wodzie i wpływać na jej smak. Inteligentny system wody I W S to rewolucyjna technologia, dzięki której ekspres automatycznie rozpoznaje włożenie filtra, bez konieczności jego dodatkowej aktywacji w opcjach programowania. Wkład filtra Claris opiera się na zasadzie przepływu grawitacyjnego. Wkład filtra Claris zawiera w stu procentach naturalne składniki. Granulki w filtrze są wprowadzane w ruch przez przepływającą przez filtr wodę. Filtrują wodę na zasadzie wymiany jonowej. W przefiltrowanej wodzie pozostaje niewielka ilość wapnia, która z jednej strony jest niezbędna do uzyskania optymalnego aromatu podczas ekstrakcji zmielonej kawy, a z drugiej nie powoduje zawapnienia elementów grzejnych. Ważne dla zdrowia minerały i fluorki pozostają w wodzie.
I P B A S to proces wstępnego zaparzania, który pozwala wydobyć pełnię smaku i aromatu z różnorodnych mieszanek świeżo palonych ziaren kawy. Niewielka ilość wody zostaje podgrzana i doprowadzona do jednostki zaparzającej, gdzie następuje zwilżenie zmielonej kawy. Zmielona kawa pęcznieje i tym samym umożliwia swobodny rozwój aromatu. Inteligentny system wstępnego zaparzania za każdym razem dostosowuje ilość wody do ilości zmielonej kawy. Przygotowywana jest odpowiednia ilość wody, zaprogramowana do przygotowania espresso. Proces ekstrakcji pulsacyjnej został opracowany, aby wydobyć pełnię smaku i aromatu, również w przypadku krótkich specjałów kawowych, takich jak ristretto czy espresso. Przetłaczanie wody przez zmieloną kawę w krótkich, szybko następujących po sobie cyklach zoptymalizowało czas ekstrakcji. Idealne ciśnienie zmusza wodę do przepływu wokół każdej granulki zmielonej kawy, co skutkuje uwolnieniem cennych składników i rozkwitem smaku i aromatu. Po zakończeniu procesu zaparzania pozostała w jednostce zaparzającej woda zostaje odprowadzona do tacy ociekowej. Następnie jednostka zaparzająca przemieszcza się w górę, a porcja fusów zostaje wypchnięta bezpośrednio do pojemnika na fusy. W tym samym czasie za pomocą urządzenia podobnego do strzykawki następuje odessanie z jednostki zaparzającej pozostałej wody i uwolnienie jej bezpośrednio do tacy ociekowej. System jest gotowy do przygotowania kolejnego specjału. Cappuccino, latte macchiato i podobne specjały przygotowywane są z dodatkiem mleka lub pianki mlecznej. Podczas przygotowania takich specjałów do dyszy spieniającej należy podłączyć pojemnik na mleko. Oto jak to działa. Termoblok szybko nagrzewa się do temperatury około stu czterdziestu stopni Celsjusza. Woda zamienia się w parę. Wewnątrz dyszy spieniającej para wytwarza podciśnienie, które zasysa mleko. W kontakcie z parą mleko wewnątrz dyszy spieniającej zostaje podgrzane. Gorące mleko przepływa do przygotowanej szklanki. Do przygotowania pianki mlecznej urządzenie ponownie wytwarza parę, która podgrzewa mleko.
Tym razem wykorzystuje się również powietrze, które wprawione wewnątrz dyszy spieniającej w ruch powoduje spienianie mleka. Dysza do spieniania mleka posiada dwie oddzielne komory, w których mleko jest dwukrotnie spieniane. Tak wypolerowane mleko nie posiada żadnych pęcherzyków, a jego tekstura jest gładka i zwarta. Rezultatem jest najwyższej jakości pianka mleczna z delikatną nutą słodyczy o idealnej, długotrwałej, kremowej konsystencji. Można zaprogramować dziesięć różnych poziomów temperatur dla mleka i pianki mlecznej. Temperatura mleka jest regulowana poprzez dostosowanie proporcji mieszania mleka i pary. Odpowiednie ustawienia to gwarancja najlepszego rezultatu w filiżance o odpowiednim aromacie i oczekiwanej temperaturze. Specjały kawowe oferowane przez ekspresy automatyczne Jura przygotowywane są zawsze ze świeżo zaparzonych ziaren kawy, nie z kapsułki.